Siemano! Na początku filmu oczywiście zachęcam Was do subskrypcji kanału, oceny filmu i komentowania. A dzisiaj zajmiemy się polerką przedniej szyby. Użyjemy do tego tlenku ceru. Pokażę Wam na początek, co do tego będzie nam potrzebne. No i zobaczymy, czy to zadziała. No więc potrzebny nam będzie filc. Wiadomo, jakieś mocowanie do filca. Menzurkę sobie taką naszykowałem, żeby rozrobić tlenek ceru z wodą. Ma być to proporcja jeden do jednego, także nie wiem, czy jak będzie więcej, czy jak będzie mniej, co będzie coś działało, czy nie działało. Także wolę zrobić to tak jak należy, jak mówią przynajmniej. No i maszyna polerska. Szyba, jak widać, ma dużo takich małych rysek, ale ma takie większe, w tym wypadku od wycieraczki. Wiadomo, nie poleruje się na sucho, a więc trzeba nawilżyć szybę. Filc też sobie namoczymy. Na początek mało tego siuwaksu zrobiłem. Nie wiem, ile tak naprawdę tego będzie trzeba. Robię to pierwszy raz. Testuję tak naprawdę sobie to. Na szmatkę sobie naleję i rozprowadzę po szybie. Trochę dużo tego nawaliłem. Może tak nie widać, tutaj wyżej trochę więcej. W każdym razie nierówno wyszło. No ale próbujemy. Małymi obrotami trzeba to robić podobno. Także też sobie polerkę na małe obroty ustawiam. Bawię się już z tym dobre piętnaście, może dwadzieścia minut i to nie całą szybę, tylko tak gdzieś dotąd. No i powiem Wam, że no Nie wiem, może coś źle robię, aczkolwiek nie, tu może, nie wiem, co tu można źle robić. No może trochę ta rysa tutaj po wycieraczce, co jest, trochę może zanikła, ale to naprawdę trochę. No moja szyba jest dość mocno może porysowana. Ale jest to znowu jakieś wielkie rysy, jakieś tam bardzo głębokie, delikatnie, ale to naprawdę delikatnie pod palcem tylko je wyczuwam, znaczy pod paznokciem. No ale na przykład tego po wycieraczce w ogóle pod paznokciem, pod paznokciem nie czuję, nie czuję. A to schodzi jakby chciało, a nie mogło tak naprawdę. No nic, mamy, tak jak mówię, piętnaście dwadzieścia minut czasu już przy tym spędzone. Jak już się wziąłem, to dajmy temu szansę. Zdaję sobie sprawę, że nowej szyby z tego to ja nie zrobię, ale no miałem nadzieję na trochę lepszy efekt. No nie wiem, tak tego teraz nie widać. No ubyło, dość sporo tego ubyło, aczkolwiek, tak jak mówię, nowej szyby nie zrobicie z takiej szyby jak ja mam w, tutaj w Pandzie. No cóż, no czterdzieści ponad, jakie czterdzieści? pięćdziesiąt minut, pięćdziesiąt pięć minut y, y, polerowania, połowę szyby. No i efekt, no jakiś tam jest, no. Tym kątem, jak widzicie, zostało jednak ta rysa. No ale to mówię, trzeba spojrzeć pod innym kątem, żeby ją teraz wylukać, a tak to było od razu widoczna na pierwszy rzut oka. No nic, czyli działa. Trzeba się narobić bardzo, bo trzeba się narobić, ale działa. Może jakby papierem to trochę przyszlifował, ale szyby yy, czołowej nie będę papierem szlifował. Już nie chodzi nawet o takie załamania światła czy inne rzeczy, tylko o samo to, że jednak to jest szyba klejona. Jak zedrzemy trochę tej, więcej tej folii, no to może być różnie. Potem delikatny kamyczek i może być szyba na tyle słabsza, że pęknie. Także na dzisiaj to wszystko. Cześć.